Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Teraz skacz.
<laughs>
<laughs> Skoczmy wszyscy i chuj.
Dobra, jest G, jest G.
O.
Katarzyna, proszę wrócić. Katarzyna.
Kurwa, dawaj.
Nie wieszaj się, proszę, nie. Całe życie jest przed tobą.
Patrz, czekaj, nie, nie, nie ruszaj tego, nie ruszaj tego.
Myślę.
Ja jestem na kasie i to mi się podoba.
Te, teraz to rusz, teraz to rusz, no. Przyciągnij to.
Pomocy. Pomocy, on nie chce ze mnie zejść. Pomocy.
No i teraz, i teraz w...
Ja nie chcę. Ty gdzie, gdzie jakiekolwiek pozwolenie, ja nie chcę. Weźcie go, zdejmijcie.
Brawo my, kurwa.
Kasia, hop.
No co robię?
Dobra świnka.
Hop o podłogę, dziecko o podłogę.
<laughs> <laughs> Ja to widziałem, kurwa. Hop, hop, dobra świnka, o kurwa. No i mamy przejebane.